No, z tej strony Bella. Dzisiaj w sumie jestem ja, Bella, i mój zwierzak, więc napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba moja świnka morska ogólnie. Właśnie i nazywa się Pipi. Ogólnie, ale teraz nie o tym temat, tylko obiecałam wam robić właśnie ciastolinę, więc ja ją wezmę już. Papa Pipi, a w sumie będzie wybierać. Będzie wybierać, bo gniotek będzie z płynu i ze zwykłej mąki. Ze zwykłej, właśnie tamten przepis. Nie, nie jedz Pipi. I ona będzie wybierała trochę. Ogólnie. Ogólnie będzie... Ej, pewnie myśli, że to jej karma. Ogólnie, czy będzie wybierała? Czy z... Taki, sorry. Czy z Fairy? Czy z takiego innego? Czy z takiej mąki? Ogólnie. I będzie super ogólnie. I ona będzie wybierała wszystko. Będzie wybierała ona, więc poczekajcie chwilę, ja zaraz do was wrócę. No cześć, wróciłam i dałam jej pietruszkę i Pipi, wybierz, który płyn. Pipi, wybierz. Ten czy ten? No, chyba pierwszy właściwie wybrała ten, bo dałam jej rękę ogólnie. Pipi. Lub się po prostu jej lepiej podobał. Aha. To nie zależało, tylko chciała po prostu wybrać. Akurat, no to pierwsza wybrała ten, a drugi Fairy. I zrobimy najpierw eksperyment z Fairy. Ogólnie. To ja przewinę tylko, żeby Pipi zabrać. To poczekajcie chwilę. Jestem z wami, Pipi odstawiłam i najpierw jak wybrała ona, dajemy płynu trochę. Dam 3 takie krople, wy możecie więcej ogólnie. I teraz dam troszeczkę mąki, dam 2 małe łyżeczki mąki ogólnie. Wy tego nie widzicie, ale już pokazuję. Tyle. I jeszcze połowę. Tak trochę. Tyle. Daję tyle na płyn. I próbuję mieszać. Ogólnie i wyjdzie właśnie Ten gniotek lub trochę inny, ja jeszcze troszeczkę dam. Może ogólnie dam i wychodzi nam z tego coś. Taka właśnie ta masa, którą wczoraj nagrałam. Ta masa i my zrobimy taką jeszcze raz. Ogólnie. I pokażę wam ogólnie. Ojej, to się nadal lepi. I muszę dać trochę więcej mąki. Już daję więcej mączki. Naszej mąki. I myślę, że to już można w sumie wyrabiać. W sumie. Wyrabiać już w sumie mogę. Mogę wyrabiać. Ja zaraz do Was wrócę, tylko muszę sobie zrobić więcej miejsca. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem. Zrobiłam sobie więcej miejsca ogólnie. I na razie tak ta masa wygląda. Już sobie zabiorę tą miseczkę. I to na razie wygląda jak takie obrzydliwe ciasto. Ogólnie to jest filmik o takich ciastolinkach ogólnie. Ale to za chwilę takie może nie być ogólnie, tylko będzie takie lepsze troszeczkę. Trochę się właśnie wygina, tak jak tamto. Ogólnie i potem sobie zrobimy taki sferę, ale myślę, że to będzie taki sam, więc zmienię mąkę i pokażę Wam, co się stanie, jeżeli fery i dam mąkę ziemniaczaną, ale to za chwilę, jak go zrobię ogólnie. Ten filmik trwa 4 minuty i 45 sekund, w tej chwili troszeczkę już więcej sekund ogólnie. Ja teraz tego naszego dam do troszeczkę mąki, wy tego nie musicie widzieć ogólnie, ale troszeczkę dodam mąki. I do Was teraz wracam i troszeczkę dałam mąki do tego i to będzie trochę już lepsze w dotyku ogólnie. Lepsze ogólnie. Właśnie to będzie tamta masa, którą wtedy wczoraj zrobiłam. Wczoraj, bo wczoraj była niedziela i zrobiłam filmik, bo filmiki mogą być zawsze ogólnie. Jak nie będzie, to na pewno będzie w poniedziałek, czwartek to tak troszeczkę może być, ale ogólnie codziennie będą. Jak nie zrobię, codziennie nie będzie odcinków, ale tak podobnie mogą być codziennie. A jak będziecie się martwić, że nie zrobiłam w żadnym tygodniu odcinka, to na pewno będzie w poniedziałek. A wy się potem nie pytacie, kiedy będziesz nagrywała, no kiedy? A ja właśnie wam powtarzam, bo wy nie oglądacie moich odcinków i odcinki będą w poniedziałek lub zawsze ogólnie. I ja już tą masę już jakby zrobiłam, pokażę ją potem, po ocenie ogólnie.
Jeszcze nie daliście wyboru na wtedy, w tamtym odcinku ogólnie. Macie prawo, bo jeszcze dopiero go nagrałam praktycznie. Odstawiam go na bok, a ja zaraz do Was wrócę. Właśnie wracam do Was ogólnie i trochę już zgarnęłam i tym razem używam z drugiej strony fery i mąkę ziemniaczaną. Ja mam w słoiczku ogólnie. Oj, sorka. I ja nalewam troszeczkę fery. Dwa, na oko tak dwie małe łyżeczki. Tak na oko. Ogólnie i daję trochę mąki ziemniaczanej. Nie wiem ile, ale mąka ziemniaczana mówią, że się troszeczkę różni od tamtej zwykłej, dlatego tym, że jest bardziej tłusta, taka troszeczkę. Dałam trochę tej właśnie, o coś nam jakaś ciastolinka nam właśnie jakaś powstaje, czekajcie. Właśnie jakaś nam powstaje, jakaś ciastolina. I ona się bardziej tak troszeczkę minimalnie różni, bo jest taka dziwna w sumie. I zaraz spróbuję ją wziąć na ręce ogólnie. Znaczy na palce ogólnie. I zobaczę, jakie to jest. Wystarczające chyba. Ja to spróbuję wziąć. Jak widzę, trochę się już jeszcze kruszy. To dam jeszcze odrobinkę i wymieszam to. Jak będzie konsystencja taka dziwna, taka lepiąca się, dodajcie trochę więcej mąki. Jak będzie taka bardziej krusząca się, nawet jak moja, to jak będzie za sucha, o, moja jest idealna. Prawie można tak powiedzieć. Prawie. Ja w ogóle nie przewijam. Na przykład to jest taka właśnie ciastolinka, bo z mąki się nie robi slime'ów. Więc, a to jest bardziej taka ciastolinka. Jak wam wyjdzie, to możecie napisać w komentarzach. Ja odsunę to, ale to się strasznie kruszy ogólnie. Więc tego akurat nie polecam. Chyba że dam jeszcze troszeczkę mąki. Nie mąki, tylko płynu.
Jeszcze troszeczkę i będę to mieszała. I wiem, że to teraz będzie klejące, więc dodam jeszcze mąkę. Troszeczkę mąki i zobaczę, jak to będzie się zachowywać ogólnie. I teraz ogólnie ja mieszam to, mieszam i teraz zobaczę, czy jest ok. Zobaczę teraz, czy jest w miarę w porządku. Jakby ktoś nie wiedział, jak ugniatać, to tak. Jakby ktoś nie wiedział na przykład o czymś, to nie wiem. Pytajcie mnie w komentarzach, odpiszę wam. Odpiszę. Kurde. To trochę mi nie wyszło za bardzo. Ale chciałam wam powiedzieć, że jeśli ktoś bardziej lubi takie kruszonki, to proszę bardzo, bo ja niespecjalnie lubię. To się ani nie rozciąga, ani nic. I moja świnka właściwie takie wybrała, potem fer miał być. No i jest. Ja zaraz do was wrócę, tylko muszę umyć ręce, to za chwilę do was wrócę. Jestem z wami ogólnie i zrobiłam to, bo tamto już musiałam wyrzucić, bo nie było fajne ogólnie. I to w miarę najlepiej mi się podoba. W miarę jak ktoś nie lubi slime'ów lub nie ma do tego składników, bez przesady. Każdy by miał jakiś płyn do naczyń lub mąkę ziemniaczaną, a w sumie taką zwyczajną mąkę, no to błagam. Basia jak nie jest mąką ziemniaczaną, to może być. Bo ja nie mam Basi, chyba nie mam Basi, bo nie wiem, czy ja taką kupuję ogólnie. I jakbyście chcieli więcej takich filmów ogólnie z takim czymś, ale jeszcze bym pogadała o mojej zwierzaczku. Ja zaraz do was wrócę, muszę ją tutaj przyprowadzić. Ogólnie muszę to dać trochę daleko, żeby nic z tym go nie zrobiła. Więc dałam na bok, o, jeszcze to mam, daję na bok i zaraz do was wracam. Dobra, jestem z wami i ją przyprowadziłam. Pipi, chodź tutaj. To jest właśnie mój taki zwierzaczek. Ogólnie słodki zwierzaczek. I ogólnie to jest Pipi, chyba już nawet słyszeliście, jest brązowo-czarna-biało. I jakbyście zauważyli, ma takie w połowie uszko, takie różowo, takie brązowawe.
A tutaj ma takie czarno-brązowawe, takie trochę kolorowe. Ogólnie Pipi jest bardzo słodka i bardzo śliczna. Jak niektórzy się pytali, jakie masz zwierzątko? No jakie? Pokaż, zrób zdjęcie. A ogólnie tak wygląda mój zwierzak i mam dla niego trochę jakiś przysmak. Mam dla niej pietruszkę. One lubią zielone jakieś smakołyki, takie zielone warzywka. Kochają wręcz. Tak wygląda cała. I ogólnie ona jest śliczna moim zdaniem. Jakbyście chcieli więcej wiadomości o live'ach na przykład, byście chcieli normalnie więcej live'ów, to piszcie w komentarzu, dajcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Ogólnie i jestem ciekawa, czy by zjadła, bo ja mam takie kwiatki jakby. Taką płatkę by zjadła. Pipi? Czekaj, pietruszeczka. Zjesz? Zjesz? A ona to chyba nie. Zjadła. Nie, czekajcie. Ona to przeżuwa! Ona to przeżuwała. Czekaj, Pipi. Czasami myślę, że ona chce mnie ugryźć. Ona to zjadła. Jakby coś, ona to zjadła, serio. Jak rusza mordką, to znaczy, że przeżuwa i właśnie się dorwała do pietruszki. Muszę na chwilę zatrzymać, bo ona jest nie we właściwym miejscu. To czekajcie. Dobra, jestem z wami. Trochę ją wzięłam jakby. I dałam tutaj pietruszkę. Jakby coś, to tamtą miseczkę już wzięłam. Jest czysto. Powycierałam i wszystko ogólnie. Moja świnka jest piękna, ładna. I ogólnie jest śliczna. Tutaj masz pietruszkę Pipi. Ona jak coś troszeczkę gryzie, bo to jest gryzoń taki jakby. Ogólnie ona ma rok, ma 10 lat. Jeden rok dla świnek to jest 10 lat, przynajmniej tak myślę, nie jestem pewna. Jak źle mówię, to napiszcie mi w komentarzu. Jak dobrze mówię, to napiszcie, że... No w sumie nic nie piszcie. Ogólnie piszcie mi kolejne pomysły z jakimiś ciastolinami czy slajmami. Piszcie mi. To ja postaram się odpisać i postaram się w sumie zawsze patrzeć. Wyście lubicie live ogólnie moje. Wolicie, spytam się was tak, ale wolicie na przykład moje live'y, czy wolicie takie odcinki, czy wolicie ogólnie Roblox, czy obydwo, takie live i Roblox, tak powiem. Wolicie live i Roblox, czy osobno? Ja będę nagrywała, bo lubię Robloxa nagrywać, live'a no też lubię. Live'y będą codziennie w poniedziałek, A w sumie nie zawsze będą. Ogólnie live'y mogą być też w inne dni, bo fajnie, bo mogę ją troszeczkę opisać ogólnie. Cześć, Pipi. O, ona mnie chyba chce ugryźć. Gryź, gryź, gryź. Oła, dziubnęła mnie. Ale ona tak leciutko dziubie. Nie jest mną Okej. Widzieliście to, co nie? Na kamerze było to chyba raczej widać. Moja Pipi troszeczkę krzyczy, bo nie ma co do jedzonka. Okej, no masz. Ona ostatnio je tylko te listki. Te, o. A tych gałązek nie je. Jakoś. Dziwne to. Pipi, nie piszcz. Pipi. O, liże mnie w sumie. Nie widzieliście tego. O, teraz mnie liże. Ogólnie i bardzo fajnie, że mnie liże. O, dziękuję. I ja będę chyba kończyła tego live'a. I się cieszę, że ogólnie przedstawiłam wam ciastolinkę i moją Pipi. Ciastolinka jest tutaj ogólnie. Więc jak coś, to ja się z wami żegnam. Pipi, Pipuś, pożegnaj się. Pa, pa. No i trzymajcie się. Pa, pa.